Była to swego rodzaju odwaga i no, można było mu zarzucić brak ambicji, ale nie sądzę. Nie sądzę, żeby tylko to interesowało Andrzeja Trzosa, że, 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 że zrobi film sensacyjny i on, on, on tutaj pokaże, pokaże, prawda, wszyscy padną na kolana po debiucie. Nie, nie sądzę, żeby miał, żeby w ogóle o tym, żeby w ogóle o tym myślał, żeby, żeby w ogóle miał takie zamierzenie.
Ja jej nie znałem.
A tamtego też pan nie znał, tego gorseciarza Szymankiewicza, którego pobił pan pięć lat temu.
Nie, nie znałem.
Tak jest w aktach, a ja myślę inaczej. Ja myślę, że pomiędzy wami coś było. Coś, no wie pan, czego obie strony wolą nie wywlekać.
Chodziło tylko o forsę.
Robiliśmy zdjęcia, przyznaję, większą część zdjęć z ukrytej kamery. Na przykład te wszystkie mm, miejsca, takie newralgiczne punkty, gdzie zbierało się takie towarzystwo, jak się to kiedyś mówi, z marginesu, aczkolwiek to byli normalni ludzie, z którymi można, można było mieć kontakt, ba nawet można się było zaprzyjaźnić. Oni byli bardzo mili, bardzo kontaktowi, tylko że nie wiedzieli, że się ich filmuje. W związku z tym tam wynikały różnego rodzaju między nimi konflikty, jakieś porachunki, o których myśmy nie wiedzieli. I to tworzyło taki niesamowity klimat. W związku z tym cała forma tego filmu była czymś nowym w kinie na ówczesne czasy. Niejednokrotnie grało się z partnerami, którzy nie byli aktorami, więc nie można było przewidzieć ich reakcji, ich działań nieoczekiwanych, nagłych, ich czasami ingerencji, ponieważ oni nie byli świadomi, co się tutaj wokół dzieje. Może tam niektórzy sprytniejsi mieli wątpliwości, co tu się dzieje właściwie i w czym uczestniczą, ale, ale ogólnie to nie byli świadomi.
Oni tutaj już nie bywają?
Tuś czasami wskoczy.
Nie wdepnie dzisiaj?
Nie wdepnie.
Jak go spotkasz, powiedz mu, żeby przyszedł do fregaty. Wiesz, gdzie to jest?
Wiem.
No, to zdrowie.
Na zdrowie.
Całe to wydarzenie jest na, na, oparte na, przecież na dokumentach. To nie jest, to nie jest sprawa wymyślona. Prawda? Co to, co to była tak zwana kolorowa kiedyś we Wrocławiu na terenie pomieszczeń tych wystawowych, prawda? Jakie tam się, jak, jak, jakie pulsowało tam, że tak powiem, no, podziemne życie jakiegoś tam świadka czy półświadka, no, jak to się określało. I, i co z tego wynikło? Do jakiego stopnia te młode dziewczyny były deprawowane? W tej sytuacji, w której myśmy się znaleźli, mając taki, a nie inny materiał, musieliśmy ustrzec się od wszelkich kopii, od wszelkich rzeczy, które są w ogóle nieprawdopodobne w naszym, w naszym życiu, prawda? W takiej sytuacji. Przecież to są, przecież to są jakieś szajki, prawda? To nie są mafie, to nie jest, to nie jest, to są takie, takie szajki, no, rozrabiackie, które mogą się tylko tym posługiwać, prawda? Umiejętności walki karate były właściwie nikłe. Ja nie powiem, ja intensywnie ćwiczyłem z kaskaderami przez taki dobry miesiąc, ale jak pani wie, miesiąc to jest nic, to jest zero. Niemniej jednak jakieś pojęcie o tym miałem. I warunki polskie są zupełnie inne. Stąd ten widelec, prawda? Stąd ten klucz w kotłowni. Tylko to, co człowiek może pomyśleć i jak się ma, ma obronić w danej sytuacji. A nie y, rzeczy... I, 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 i dlatego właśnie te sytuacje i te, te sceny y, mają jako, jakieś, wie pani, znamiona prawdy. Że to nie jest udawane. Nie sądzę, żeby tylko to interesowało Andrzeja Trzosa. Myślę, że jego interesowała również ta warstwa w filmie e, natury psychologicznej. To znaczy te wszystkie relacje między starszym a młodszym bratem. Że nagle ten młodszy brat, prawda, wszedł na tą samą drogę, na której on był uprzednio. Prawda, co go skłoniło, jak, co, co, się, co, co się stało? A może czas był taki, że ci ludzie musieli się zająć takim procederem, prawda? Gdzie się rodziła ta świadomość, że to jest złe, niegodne i że trzeba powiedzieć to bratu, co jest dobre, prawda?
Więc mm, myślę, że ten wątek też go zainteresował, bo mm, przyznam pani szczerze, że inaczej nie sądzę, żeby, żeby Trzos-Rastawiecki e, tylko się skupił na, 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 na prostej sensacji.
Zrozum. Ja nie mam wiele czasu, no rozumiesz? Chcę uratować tego szczeniaka, chcę uratować tego szczeniaka. Wiem dobrze, co to jest więzienie. Siedziałem cztery lata. Jego mogą łatwo w to wrobić. Na razie o nim nie wiedzą. To jest dla niego jedyna szansa, zrozum.
Dobra, jest facet, który cię zaprowadzi.
Ten trąd ma w sobie też dużo takiej intymności, takiej dziwnej. Bardzo mi trudno to określić, ale jest taki jakiś dziwny klimat, który się, który się mm, y, y, udało nam wytworzyć, że to jest wszystko tak, jakby się dzieje za taką, za taką przysłoną. Że wszystkie te działania są jakby w ukryciu. W dzisiejszych czasach, w czasach takiego strasznego, wręcz niewyobrażalnego pędu, jakiegoś wyścigu, nie wiem dokąd, taki film by nie mógł powstać.